Temat kąty i koła. Zacznijmy od definicji koła. Kołem o środku S i promieniu R nazywamy zbiór wszystkich punktów płaszczyzny, których odległość od punktu S jest nie większa niż R. Jest to analogia do definicji okręgu. Jeżeli pamiętamy, definicja okręgu była następująca, że okręgiem o środku S i promieniu R nazywamy zbiór tych wszystkich punktów płaszczyzny, których odległość od punktu S była równa promieniowi. Czyli dokładnie to, co rysuje rysik cyrkla i tylko to jest okręgiem. Zatem koło można definiować na różne sposoby. Tutaj jest zdefiniowane tym, że to są wszystkie punkty płaszczyzny, których odległość od tego punktu S jest nie większa niż promień, nie większa niż rozwartość cyrkla. Czyli może być mniejsza niż rozwartość cyrkla, cyrkla, nawet może być równa zero, czyli środek koła należy do koła, czyli może być mniejsza odległość od punktu S, to są wszystkie te punkty, wszystkie te punkty, każdy ten punkt jest odległy od środka o wielkość mniejszą niż promień, ale też może być równa promieniowi. Ale na pewno nie może być większa, bo gdybym wziął ten punkt, to odległość od punktu S byłaby większa niż promień. Taka jest definicja koła. Najczęściej oznacza się małą literką K, podaje się środek i podaje się promień, no po, ponieważ pierwszą rzeczą, jaką powinien uczeń zapytać się w momencie polecenia narysuj koło, no to wiadomo, gdzie wbić cyrkiel, to jest to, i jaką rozwartość cyrkla wziąć. Dobrze, to jest definicja koła. Przechodzimy do kątów związanych z kołem bądź okręgiem. I pierwszą definicją jest tak zwany kąt wpisany. Kąt wpisany. Kątem wpisanym w koło, to dobrze w okrąg, nazywamy kąt płaski, którego wierzchołek należy do okręgu, a ramiona zawierają cięciwy. I spójrzmy na rysunek. Punkt A jako wierzchołek kąta należy do okręgu. Odcinek A B jest cięciwą. Odcinek A C jest cięciwą. Zatem ten kąt jest kątem wpisanym dokładnie o mierze alfa.
Na pewno proszę nie mylić z czymś takim. Gdy był okrąg i powiedzmy tu byłby punkt jakiś, powiedzmy K, no to wierzchołek leży na okręgu. Jedno ramię zawiera cięciwę, drugie ramię nie zawiera cięciwy. Ten kąt, który tu widzimy, to nie jest kąt wpisany. Oba ramiona muszą być cięciwami. To ramię nie jest cięciwą, zatem ten kąt nie jest kątem wpisanym. Czasami mówi się też o kącie wpisanym, że jest oparty na pewnym łuku. Mogę powiedzieć tak, że ten kąt wpisany przeciął nam okrąg czy koło w tej części. Czyli można powiedzieć, że kąt wpisany jest oparty na łuku B C. Czasami będziemy tego sformułowania używać. To jest, to była definicja kąta wpisanego. Jedna z własności kąta wpisanego, bardzo ważna, jest taka. No spójrzmy na pokazany rysunek. Mamy dokładnie trzy kąty wpisane. No bo tak, w wierzchołku K jest jedno ramię K A i K B, cięciwy. W wierzchołku L cięciwy L A i L B. W wierzchołku M cięciwy M A i M B. Wszystkie trzy kąty są wpisane. Ale co mają takiego charakterystycznego? Wszystkie te trzy kąty oparte są na łuku A B. Czyli jeżeli narysujemy sobie dowolny kąt wpisany i będzie oparty na tym samym łuku, to te wszystkie kąty będą miały taką samą miarę. Stąd wnioskowana jest taka własność, że kąty wpisane oparte na tym samym łuku mają równe miary. Czyli gdybym narysował, o powiedzmy, niech tu będzie punkt N i narysuję jedną cięciwę N A i drugą cięciwę N B, to ten kąt też musi być taki sam jak tamte poprzednie, czyli też jako kąt alfa. To była własność kąta wpisanego i definicja. Następną definicją jest inny kąt, też związany z kątem i kołem. Tylko jest troszkę inaczej, bo widzimy kąt alfa, jego wierzchołek leży w środku okręgu czy koła, a ramiona, no co zawierają? Promienie. Tu jest promień R i tu jest promień R.
I taki kąt nazywamy kątem środkowym. I tu jest podana definicja. Kątem środkowym nazywamy kąt płaski, którego wierzchołek jest środkiem okręgu czy koła, a ramiona zawierają promienie. To jest definicja kąta środkowego. Równie dobrze można powiedzieć, że konkretnie ten kąt środkowy jest oparty na łuku A B. Jest oparty na łuku A B. Czyli już wiemy, co to jest kąt wpisany, wiemy, co to jest kąt środkowy, znamy własności kątów wpisanych opartych na tym samym łuku. No to jest teraz bardzo ważna własność wiążąca kąt wpisany i kąt środkowy, ale które są oparte na tym samym konkretnie łuku. I to mamy dokładnie w tym miejscu. Jest kąt wpisany beta i jest kąt wpisany i kąt środkowy alfa. Wpisany beta i środkowy alfa. Oba oparte są na tym samym łuku A B. Czyli jeżeli kąt wpisany i kąt środkowy oparte są na, na tym samym łuku, wówczas kąt środkowy, miara tego kąta, jest dwa razy większa od miary kąta wpisanego. I tu mamy zapis tej właśnie własności. Bardzo istotny wniosek. Zgodnie z tym wnioskiem jest kolejna też własność. Co my tu widzimy? Widzimy średnicę. Widzimy średnicę A B. I widzimy kąty wpisane. No bo wierzchołki leżą na okręgu, ramiona zawierają cięciwy. Te wszystkie kąty wpisane są oparte na łuku A B. W tym akurat szczególnym przypadku ten łuk A B jest, można powiedzieć, półokręgiem. Ale czasami używa się wtedy, że te kąty są oparte na średnicy. No widzimy, tak jakby opierają się na tej średnicy. I teraz spójrzmy, skąd się bierze to, bo to jest z prezentacji, skąd się bierze to, że pojawiły się kąty proste. No wynika to z tego, że tu w tym miejscu mamy kąt środkowy sto osiemdziesiąt stopni. I teraz tak, ten kąt środkowy oparty jest na półokręgu.
Na łuku A B. Te kąty wpisane są też oparte na tym samym łuku, co ten kąt środkowy. Więc z poprzedniej zależności kąty wpisane muszą być dwa razy mniejsze. No to co jest dwa razy mniejsze niż sto osiemdziesiąt stopni? No właśnie kąty proste, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Kąt wpisany, oparty na średnicy, inaczej mówiąc na półokręgu, jest prosty. I ostatnia zależność. Poznaliśmy kąt wpisany, kąt środkowy, a tu jeszcze poznajemy tak zwany kąt dopisany. Najpierw odczytamy sobie, a potem pokażę to jeszcze raz na rysunku. Kątem dopisanym w punkcie A nazywamy kąt płaski wyznaczony przez styczną do koła w punkcie A, którego drugim ramieniem jest cięciwa o końcu w punkcie A. No brzmi to trochę mm, trudno, ale jeszcze raz pokażmy sobie. Jest styczna. Ona styka się z okręgiem czy kołem w punkcie A. Jeżeli z tego punktu A narysujemy dowolną cięciwę, dowolną, tak, czy tak, czy tak, dowolną cięciwę, no to ona ma początek, inaczej, inaczej mówiąc, jeden z końców cięciwy jest w punkcie A, a drugi w jakimś punkcie C. A zatem to byłoby jedno ramię tego kąta dopisanego, to jest drugie ramię tego kąta dopisanego. Jedno zawiera fragment stycznej, drugie zawiera cięciwę i tu powstaje kąt alfa. To jest tak zwany kąt dopisany. I teraz jak wykorzystać ten kąt dopisany? Spójrzmy teraz, że te punkty A i C, one są cięciwą i one nam zaznaczyły pewien łuk A C. Wyznaczyły nam taki łuk. I na tym łuku narysowałem dowolny kąt wpisany. Mogę narysować taki, mogę narysować też, powiedzmy, taki. Wszystko jedno, grunt, aby to był kąt wpisany oparty na tym samym łuku, co wyznaczyła ta cięciwa. I ten kąt właśnie dopisany, co do miary, jest równy temu kątowi wpisanemu, opartemu na tym właśnie łuku, inaczej mówiąc na tej samej cięciwie. I tutaj jest ta własność, kąt wpisany i kąt dopisany, oparty na tym samym łuku, Oparte na tym samym łuku, mają równe miary. I to jest koniec tej części teoretycznej związanej z kołem i kątami.